Czyjś sukces. Umówmy się, czasami to jest przyczyną smutku. Yy, tak, yy, powiem w ten sposób. Yy, mamy marzenia. Każdy ma marzenia. Czasami dzielimy te marzenia z kimś i ktoś te marzenia spełni, a my nie. Yy, czasami to jest niezależne od tego, że jesteśmy akurat w jakimś trudniejszym momencie naszego życia, tak? Ale czasami właśnie to jest przyczyną smutku. Yy, jest przykro, tym bardziej. Yy, dlatego, że no, pojawia się zazdrość. Zazdrość jest uczuciem naturalnym, natomiast najgorsze, co można zrobić w takim wypadku, to jest karmić tę, tę, tą zazdrość, tak? Po co to komu? Um, mądrość chrześcijańska jest taka, żeby nie zatwardzać swojego serca, tak? Żeby otwierać je na drugiego człowieka. Jeżeli to jest w ogóle strata czasu, tak? Zazdroszczenie to jest strata czasu, bo to jest koncentrowanie się na swojej stracie, a okazja do celebrowania czegoś sukcesu jest okazją do tego, żeby otwar- otworzyć się na drugiego człowieka. Też drugi człowiek może ten nasz sukces przeżywać inaczej niż my i ten sukces może być czymś innym u niego. O czym tutaj chcę powiedzieć? Na przykład, nie wiem, niech to będą wymarzone wakacje, tak? U nas nie, u kogoś tak. Niech to będzie wymarzona praca, u kogoś tak, u nas nie. Niech to będzie awans, u kogoś tak, u nas nie. Czy to we wspólnocie kościelnej, czy w, czy w firmie, tak? Albo urzędzie, gdzie, gdzie pracujemy. To może być publikacja, tak? Ja od kiedy pamiętam interesuję się publicystyką, chciałem być dziennikarzem i no, troszeczkę się tym za, za, zajmuję, prawda, działając na YouTube, działając w mediach społecznościowych. Ale jest to oczywiście hobbystyczne. Natomiast tak, tutaj chcę powiedzieć o takiej jednej rzeczy. No przede wszystkim trzeba się troszeczkę uczyć w koncentrowaniu w sytuacji smutku na radościach, które przeżywają inne osoby, dlatego że dzięki temu możemy w jakiś sposób też zasmakować ich radości i wejść w ich świat, a nie tutaj się okopywać w swoim smutku i goryczy. No ale czasami mimo wszystko, tak, ten smutek powraca ze względu na to, że komuś, że ktoś odniósł tak jakby ten sukces, który my chcieliśmy. To jest oczywiście nadinterpretacja. Nikt nie odniósł naszego sukcesu, ktoś odniósł swój. On jest po prostu bardzo podobny do tego naszego. Ym, powiem tak, no jeżeli nie chcę tutaj walić ściemy jakiejś, tak, że trzeba na siłę teraz się uradować szczęściem tej osoby, absolutnie nie, to w ogóle prawie nie jest możliwe. Ale ym, nie warto na pewno zatwardzać swoje serce, absolutnie nie, warto, nie warto to robić.
Jedno dobre rozwiązanie to jest po prostu elegancko pogratulować i zająć się swoimi sprawami. W sytuacji rozmowy z tą osobą zmienić temat. Albo zastanowić się, czy nie możecie z tą osobą pocelebrować jakiejś innej radości z dala od sukcesu, który ona osiągnęła zamiast was, jak wam się wydaje. I powiem tutaj o historii, która mi się przydarzyła i która naprawdę była bardzo fajnym sposobem przeżycia smutku, rozterki i, i, i zaproszenia radości do, do życia. Jakiś czas temu, dłuższy już czas temu, mój kolega, który jest, który pracuje w, w, w dziennikarstwie, tak, czy jest publicystą, opublikował kolejną książkę. Też na bardzo podobny temat. Ja chciałbym opublikować taką książkę. To, to dzieliliśmy też wielu wspólnych znajomych, więc było trochę, byłoby trochę niefajne, tak, nie być na, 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 na wieczorze autorskim. Ale tak się akurat składa, złożyło, że w, ta osoba odniosła też sukces kompletnie, że tak powiem, z moim życiem niezwiązany. Urodziło mu się kolejne dziecko. Kiedy doszło do tego wieczoru y, autorskiego, doszło do niego, mówię o nim nawet jakby to była jakaś porażka, y, pogratulowałem, tak pro forma, i natychmiast zapytałem, o, a jak tam mały, i tutaj padło imię noworodka. Okazało się, że byłem jedyną osobą, która w ogóle zwróciła na to uwagę. Nikt nie zapytał o dziecko, wszyscy o tej książce. A w tym momencie akurat mój kolega w ogóle myślami był gdzie indziej. Właśnie wczoraj po raz kolejny został tatą nowego dziecka. I, i to było super okazją do tego, żeby po pierwsze dla tej osoby, żeby zwrócić uwagę na inne jeszcze radości w jej życiu. Jeżeli dany człowiek, jeżeli danemu człowiekowi gratuluje się cały czas sukcesów z tej samej kategorii, tak jakby ta osoba staje się tym sukcesem, tak? To staje się jedyną tożsamością i to nie jest zdrowe. Słuchajcie, sportowiec, którego całe życie to jest sport, w momencie, kiedy przestaje być sportowcem, a kiedyś przestanie, nawet chce sobie życie odebrać. A może jest jeszcze ojcem, może jest jeszcze matką, może jest jeszcze pracownikiem jakiejś firmy albo sąsiadem, tak? A może ma działkę. Jest, nasze życie jest wieloaspektowe. Po tamtym wieczorze autorskim spędziłem jeszcze z nim chwilę i rozmawialiśmy o czymś, co akurat naprawdę było okazją do tego, żebym ja mógł autentycznie pogratulować i pocelebrować z tą osobą radość, którą, z, z którą ja wiązałem tylko dobre uczucia i tylko dobre emocje. Ja jestem bezdzietny, nie zazdroszczę nikomu tego, że, że, że ma dzieci. Natomiast dla mnie, jako dla osoby bezdzietnej, temat bycia mamą czy tatą jest po prostu bardzo interesujący.
I stał się taki, kiedy ludzie, z którymi chodziłem do liceum czy do podstawówki, z którymi się bawiłem na podwórku, sami stawali się mamami i tatami i zaczęli oglądać rzeczywistość właśnie z tej perspektywy.